Pierwszy mecz Polskiej Republiki Arabskiej w eliminacjach do Eurokalifatu w 2032 roku. Nasza reprezentacja zmierzyła się ze Zjednoczonymi Emiratami Germańskimi. Na Stadionie Narodowym w Abu Warszawie zasiadło 100 tysięcy widzów, w tym 10 tysięcy kóz. Polscy kibice przygotowali wspaniałą oprawę. Po nudnym początku meczu w 70. minucie doszło do starcia pomiędzy Helmutem Ahmedem a Abdulem Błaszczykowskim. Sędzia nie zauważył całej sytuacji, gdyż był zajęty strzelaniem do kibiców. Polska przyznała sobie rzut karny. Na bramkę zamienił go Mohamed Lewandowski. Polska Republika Arabska objęła prowadzenie. Niemieccy kibice w akcie rozpaczy zaczęli się wysadzać na trybunach w imię Allaha. Jeden z kibiców nie miał odwagi się wysadzić i postanowił odwrócić losy spotkania i strzelić gola dla swojej reprezentacji. Służby porządkowe starały się ujarzmić agresywnego kibica, lecz wtedy wyjebało wszystkich w kosmos.